Barczak nie pokazuje się zbyt często w towarzystwie żony. Ma powód. Michał Barczak w szesnaście edycji Tańca z Gwiazdami radzi sobie naprawdę świetnie i z tygodnia na tydzień pokazuje swoje ukryte do tej pory zdolności. Na wysoką pozycję aktora w programie składają się nie tylko jego umiejętności, ale także rozpoznawalność wśród widzów. Ci są ciekawi zarówno dokonań zawodowych Barczaka, jak i jego życia prywatnego. Szczególne zainteresowanie fanów budzi to, kim jest jego żona. Michał Barczak wyrósł na jednego z faworytów do wygrania Tańca z Gwiazdami. Michał Barczak jest aktorem znanym między innymi z występów w teatrze oraz w serialach Komisarz Mama oraz Sekrety Sąsiadów. Od początku udziału w szesnaście edycji Tańca z Gwiazdami artysta zachwyca swoimi umiejętnościami tanecznymi. Choć być może w pierwszych odcinkach Michał nie był faworytem do wygrania show, to z każdym kolejnym tygodniem on i Magda Tarnowska coraz bardziej przybliżają się do finału. W odcinku z bliskimi u boku Michała Barczaka wystąpiła jego siostra Ewelina. Skąd taka decyzja? Otóż początkowo aktor chciał zaprosić do wspólnego występu żonę. Ta jednak w natłoku pracy i obowiązków domowych, nie dała rady stawić się na próbach. Ja chciałem zaprosić żonę w pierwszej kolejności. Ale moja żona pracuje, ma dzieci i dom na głowie i mówiła, aby wziąć Ewelinkę, tłumaczył Barczak w Halo tu Polsat. Michał Barczak nie pokazuje za często żony. Teraz w domu bywa jeszcze rzadziej. Ciekawe, że aktor chciał pokazać swoją partnerkę w programie, ponieważ do tej pory unikał opowiadania w mediach o swoich najbliższych. O Barczaku wiadomo było tyle, że wraz z ukochaną doczekał się narodzin dwójki dzieci. W ostatnich tygodniach uczestnik tanecznego show zaczął więcej mówić o swojej ukochanej. Wspomniał o tym, że bardzo trudno jest mu dzielić życie pomiędzy treningi a życie domowe. Wszystko jest cacy, ale jest trudno, bo mnie nie ma. Moje dzieci zaczynają do mnie mówić wujku. Moja córeczka powiedziała dzisiaj, tata przyjechał do mojego domku, powiedział w rozmowie z naszym portalem. Żona Michała Barczaka żyje w cieniu. Ma jednak ważną rolę.
Michał Barczak przyznaje, że żona jest dla niego ogromnym wsparciem w trudnych chwilach. Kobieta nie tylko mentalnie pomaga ukochanemu, ale także zgodziła się przejąć obowiązki domowe na czas jego występowania w programie. Swojego podziwu dla żony Michała nie kryje jego partnerka taneczna Magda Tarnowska. Wkłada tyle samo pracy, co my w to wszystko, powiedziała w wywiadzie. Michał Barczak niedawno pokazał swoją ukochaną na Instagramie. Na jego relacji widzowie mogli zobaczyć piękną kobietę o ciemnych, bujnych włosach, która wręcz zarażała swoim uśmiechem. Widać, że żona jest bardzo dumna ze swojego męża i kibicuje mu w nowej przygodzie zawodowej. O tym, jak daleko Michał Barczak zajdzie w Tańcu z Gwiazdami, przekonacie się oglądając program w każdą niedzielę o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie i na Polsat Box.